Hejka wszystkim, z tej strony Secretgirl i Secret Boy.
I Secret Boy.
E, To jest odcinek wprowadzający do naszego kanału. Chcę wam powiedzieć, na czym będzie polegał nasz content i co będziemy nagrywać. Przeważnie będziemy nagrywać Robloxa. To będzie na nasz content. Content będzie mieć różny, na przykład będziemy mieć różne serie. Serie na przykład od noob do pro z, g, z gry, jakiej wybierzemy. Później wy w komentarzach będziecie mogli pisać, z jakiej gry mamy zrobić serię. I jaką serię, co my robić, albo i takie różne rzeczy. Na pięćdziesiąt subów wybieracie nam skina. Na przykład na TikToku możecie znaleźć jakieś fajne e, style, w jakim mamy zrobić swojego skina i podesłać nam tam na naszym koncie na TikToku. My oczywiście stworzymy to konto i podeślemy wam linka w tym odcinku albo w następnym. Chcę was zachęcić do obserwowania i lajkowania i śledzenia nas na bieżąco. Myślę, że nasz content wam się spodoba. To jest przeważnie na temat gier. Mogą też się pojawić czasem odcinki z Brawl Starsa, może z Fortnite'a i rzeczy, które chcecie. Na sto subów robimy... No, na sto subów robimy konkurs. Będzie polegał na tym, że zrobimy na przykład w jakiejś grze, którą wybierzecie konkurs. Kupimy za Robuxy peta. Za, dodamy tak dwadzieścia osób, do nas znajomych, pierwsze dwadzieścia osób. Stworzymy własny serwer i zrobimy konkurs, w którym będziecie mogli wygrać za pierwsze miejsce najlepszego peta za Robuxy, za, za e, ko- kolejne dwa miejsca, za drugie i trzecie, trochę słabsze, ale te same, i za dwa ostatnie do pięciu, jeżeli jesteście za to w tej topce pięć, do trzech robimy te takie droższe, później do topki pięć robimy trochę słabsze i na tym będzie polegał ten konkurs, a reszta, no niestety, nie, jak nie wygra konkurs, to przegra i nic nie dostanie. I to, i to pięć top osób, które wygra, zostanie u nas znajomych przez cały czas. To pięć osób, które wygra w pierwszym konkursie. Resztę usuwamy znajomych, żeby było miejsce na kolejny konkurs, a ta pięć topka zawsze zostanie. I będzie mogła w każdym momencie do nas do gry na odcinek dołączyć.